Zapadła cisza. Tłumy, które jeszcze przed chwilą drwiły ze skazańca, z króla żydowskiego, teraz zamilkły. Kapłani i starsi pośpiesznie odeszli. Cała natura, która jeszcze przed chwilą zdawała się krzyczeć, cała natura milczy. Pęknięta skała, rozdarta zasłona przybytku, szepty ludzi niewidzących, co się wydarzyło na Golgocie, i puste ulice. Dziwne rzeczy się dzieją. Pozostał tylko dziwny chłód i pustka miotająca się po świecie. Wykonało się. Wykonało się. Jezus poniósł śmierć, zapłacił cenę za każdy twój i mój grzech. Przed chwilą w czytaniach usłyszeliśmy historię zbawienia spisaną na kartach Pisma Świętego. Trochę to trwało, ale to, co słyszymy z tej ambony, to nie jest jakaś opowieść. To jest słowo samego Boga, który mówi do ciebie i do mnie. Słowo samego Boga, który mówi do nas. Na każdej mszy świętej Chrystus karmi nas nie tylko swoim ciałem i krwią, ale też słowem. Jezus jest obecny. Jezus jest obecny, gdy Kościół śpiewa psalmy, bo obiecał, że gdzie dwaj lub trzej wołają w imię moje, tam jestem pośród nich. Jestem. Kiedy upada kruszyna eucharystycznego chleba, czujemy się zagubieni. Spadła komunia. Czujemy się zagubieni. Ale kiedy z ambony jest czytane Słowo Boże, a my myślimy o czymś innym, to jakoś nie uważamy tego za zniewagę. A przecież pokazujemy Bogu swoją obojętność. Nie interesuje nas to, co ma do powiedzenia Bóg obecny w Słowie. Kapłan przed czytaniem Ewangelii mówi w myślach tak po cichu: niech słowa Ewangelii zmażą nasze grzechy. To są słowa wypowiadane przed każdą Ewangelią. Słowo Boga padające z tej ambony może zmienić ciebie i mnie. Zmienić i ożywić. Nie pozwól sobie, albo może nie pozwólmy sobie, by na liturgii słowa uronić coś z tego, co mówi do ciebie sam Bóg. Słuchaj tak, jakby od tego miało zależeć twoje życie, bo tak jest. A my wolimy słuchać ekranowej gadki, marnować czas na paplaninę.
niż skupić się na Słowie Bożym, które daje życie. Na kartach Pisma Świętego Jezus wielokrotnie pokazywał słabość słów człowieka. Zobaczcie, słabość słów człowieka. Gdy Piotr zapewniał, że nigdy się Jezusa nie wyprze, usłyszał, że nim kogut zapieje, on się trzy razy go zaprze. Wielokrotnie zapewniamy o naszej lojalności, ale wciąż zdradzamy Boga i człowieka. Judasz w ogrodzie oliwnym. Co zrobił? Co zrobił Judasz? Przywitał Jezusa słowami: bądź pozdrowiony, mistrzu. Pocałował go. W odpowiedzi usłyszał słowo, które mogło być szansą na nawrócenie. Mogło być szansą na nawrócenie dla Judasza. Przyjacielu, po coś przyszedł? Myślę, że każdy ma na sumieniu nieszczere słowa, a Jezus zawsze odpowiada z przyjaźnią, z miłością. Idź i nie grzesz więcej. Jezus zawsze tak mówi: idź i nie grzesz więcej. I zobacz, że boskie słowa, choć czasem radykalne i bolesne, bo one takie są, radykalne i bolesne, to są pełne miłości. Ludzkie słowo jest zmienne, obłudne i cyniczne. Święty Jakub mówi, że wszystkie gatunki zwierząt można ujarzmić. Wszystkie gatunki zwierząt można ujarzmić, ale języka nikt nie zdołał okiełznać. Chyba święte słowa. To zło pełne zabójczego jadu. Język umie pięknie mówić, ale i potrafi też przeklinać ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. My bardzo często błogosławimy językiem, ale też i przeklinamy. Z naszych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Ale i kłamstwo, plotka, obmowa, obelga, fałszywe przysięgi. Dużo by tu można wymieniać. To wychodzi z naszych ust. Człowiek, który bardziej ufa słowom ludzkim niż słowu Boga, i będzie musiał ten człowiek doświadczyć rozczarowania. Natomiast słowo Boga nie zawodzi. Słowo Boga nie zawodzi, choć nie jest łatwe i miłe, ale pokazuje prawdę, obnaża grzech, obnaża pychę i głupotę, a co najważniejsze, wskazuje drogę, gdzie iść i jak żyć. Wystarczy tylko posłuchać. Ale człowiek dzisiejszy nie zawsze chce. Po prostu nie chce.
Gdzie iść i jak żyć. Takie jest Boże Słowo. Taki jest Jezus, który w godzinę męki w każdym geście był słowem miłosierdzia i przebaczenia. W każdym słowie, w każdym geście taki był Jezus. Przebaczył zdrajcy, przyjaciołom przebaczył, którzy uciekli, przebaczył swoim oprawcom, bo nie wiedzieli, co czynią. I to jest Słowo Boże, takie ono jest. To właśnie Słowo Boże z tej ambony powie ci, że przebaczenie daje pokój serca i bezpośredni kontakt z Bogiem. Zobacz, czy ty to słyszysz? Przebaczenie, Słowo Boga, Słowo Boga da ci pokój serca i bezpośredni kontakt z Bogiem. I to jest tak, gdy słyszę, gdy odmawiam Ojcze nasz i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. I gdy słyszę na rekolekcjach, na misjach, gdy słyszę, że Jezus mówi przebacz, to ja bardzo często szukam sąsiada, brata, siostry. Szukam kogoś innego, nie odbieram tego słowa do siebie, bo to on ma przebaczyć. Gdy ktoś wyciąga rękę i mówi przepraszam, ja bardzo często się odwracam i mówię nigdy. I zobaczcie, my słuchamy Słowa Bożego, ale nie umiemy przebaczyć. Nie potrafimy przebaczyć. Czy usłyszysz, co mówi do ciebie Bóg? Czy może pomyślisz, że usłyszane słowa są do twojego sąsiada, ale nie do ciebie? Słowo Boże zawsze jest skierowane do mnie, do ciebie. Może jest tak, że na każdej mszy świętej krzyżujesz, zabijasz Słowo Boże swoją obojętnością i pozwalasz, by mówiło. Na mszy świętej skup się uważnie i słuchaj, co do ciebie mówi Bóg. Gdy Bóg mówi, ty zamilcz. Niech zamilkną twoje myśli, moje myśli, gdzie nie gardź tym, co mówi Bóg. Przyjmuj je i odnoś do siebie. Każdy sam do siebie niech to Słowo Boże przyjmie. Jezus mówi, że mądrym jest człowiek słuchający i wypełniający Jego słowa.
Mądrym jest człowiek słuchającym i wypełniającym słowa Boga, bo jak spadnie deszcz kłopotów, zerwą się potoki łez i wichry złych emocji i namiętności i uderzą gromy zawiści i zazdrości, to ten człowiek przetrwa, bo jest na skale utwierdzony. Ten człowiek przetrwa. Słuchajcie, w dwóch zdaniach powiem o takiej historii z 1943 roku. To jest spisana historia żywa i prawdziwa. Więzień o numerze 17531 daje takie świadectwo, że gdy stanął przed esesmanem, który patrzy na niego z pogardą, mówi do niego: zobacz, jakie twoja żona piękne, smaczne ciasteczka piecze. I on patrzy, nie zrozumiał z początku. I potem pomyślał: Boże, moja żona i czwórka dzieci odejmują sobie od ust, by mi posłać paczkę, a ten to szyderczo przełyka. I on drwi jeszcze ze mnie, nie podzieli się. Słuchajcie, jest pełen bólu, cierpienia, nienawiści, ale esesman mówi: i co, wierzysz w twojego Boga? On mówi: tak, bo Bóg jest tym, który przebacza. Bóg jest tym, który jest pełen miłosierdzia. I mimo tej trudnej historii, tego, co robił ten esesman z nim, on w Bogu pokładał ufność i nadzieję. Wojna się kończy, mijają lata i on, ten więzień 17531, postanowił odszukać tego esesmana. Odnalazł go po latach. Zadzwonił do jego drzwi, zapukał. Otwierają się drzwi. Esesman stanął, mówi: dzień dobry. Mówi: a kim jesteś? Nie poznajesz mnie. Przedstawił się: jestem numer 17531. W tym momencie były esesman, Niemiec, zbladł. Mówi: przyszedłeś się zemścić. On mówi: nie, bo mój Bóg jest Bogiem miłości, Bogiem miłosierdzia. Zaprosisz mnie do siebie, do domu. Zaprosił go.
Wyjmuje z torby ciasto, piękną babkę świąteczną, bo tak się złożyło, że wtedy, gdy go znalazł, gdy go odwiedził, była kolejna Wielkanoc. Usiedli do wspólnego stołu, po policzkach komendanta płynęły łzy ze strachu. Jego żona szeptała cicho modlitwę Ojcze nasz. Padł na kolana i błagał o wybaczenie. A ten więzień po prostu wstał i powiedział: wierzę w Boga, którego nikt nie może mi odebrać. W imię Jego wierzę i przebaczam panu komendancie w imię Jezusa. Dał przebaczenie, przebaczył. Trudna to była historia z obozu, to co z nimi robili, z tymi więźniami. Nie chcę powtarzać, ale każdy może sobie wyobrazić. I zobaczcie, i to nie jest tak, że ja tego nie przeżywam. To nie jest tak, że ja mówię tylko do was. Bo te historie są wszędzie, w każdej naszej rodzinie. Mówią tak, że nie ma domku bez ułomku. Ale gdybyśmy tylko chcieli tego Słowa Bożego słuchać, nie byłoby tego domku bez ułomku. Nie potrafimy przebaczyć. Nie potrafimy zapomnieć. Nie potrafimy wyciągnąć ręki do brata, do siostry. Odwracamy się tak, jakby ich nie było. Żyjemy tak, jakby byli to obcy ludzie. Nie. Jakby byli to esesmani, którzy nam zagrażają. A Jezus mówi z tej ambony. To nie są moje słowa, to są słowa samego Jezusa. To Jezus nas nauczył tej modlitwy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Zostawiam Cię dzisiaj z tym pytaniem. Jezus zmartwychwstał. Alleluja. Ale czy Ty w to wierzysz? Czy Ty słyszysz te słowa? Słowa Jezusa Chrystusa. I odpuść, tak jak ja odpuszczam. I przebacz, tak jak ja przebaczam. I kochaj, tak jak ja kocham. Amen.